Mity na temat dziedziczenia. Dziedziczenie dotyczy każdego, prawdopodobnie właśnie dlatego temat spadków obrósł tak wieloma mitami. Dzisiaj opowiem o fałszywych przekonaniach dotyczących dziedziczenia, o których często słyszę od moich klientów. Na potrzeby tego filmu postanowiłam podzielić mity o dziedziczeniu na trzy kategorie. Pierwsza z nich dotyczy mitów związanych z dziedziczeniem ustawowym. Druga jest związana z testamentem i dziedziczeniem testamentowym. A trzecia, moim zdaniem najciekawsza, bo najbardziej rozpowszechniona, to mity dotyczące zachowku. Ja nazywam się Anna Klisz i jestem radcą prawnym w Kancelarii Klisz i Wspólnicy. Mam wrażenie, że prawem spadkowym zajmuję się od zawsze, bo od kilkunastu lat codziennie mam do czynienia z testamentami, postanowieniami o stwierdzeniu nabycia spadku, z działami spadku i roszczeniami o zachowek. Również dlatego zdaję sobie sprawę z tego, czego możesz nie wiedzieć lub w jakiej kwestii możesz się mylić. Obiegowe poglądy często rozmijają się z rzeczywistością prawną. Sprawdź swój stan wiedzy o spadkach i obejrzyj ten film do samego końca. Zanim jednak przejdziemy do poszczególnych mitów, dwa słowa o zupełnych podstawach prawa spadkowego. Bez tej wiedzy treści, o których zaraz opowiem Ci, mogą być dla Ciebie niezupełnie klarowne. W Polsce mamy tylko i wyłącznie dwa rodzaje dziedziczenia. Dziedziczenie ustawowe oraz dziedziczenie testamentowe. Dziedziczenie ustawowe ma miejsce, gdy spadkodawca nie pozostawił po sobie testamentu. Wówczas reguły dziedziczenia reguluje kodeks cywilny, który jasno wskazuje, kto po kim dziedziczy i w jakiej części dziedziczy. Krąg uprawnionych do spadku jest uzależniony od stopnia pokrewieństwa ze spadkodawcą. Przykładowo, jeżeli spadkodawca nie miał dzieci, do dziedziczenia dochodzą kolejne spokrewnione osoby wskazane w ustawie. W tym konkretnym przypadku będą to rodzice. Jeżeli spadkodawca zdecydował, że chce sporządzić testament, może dowolnie ustalić krąg spadkobierców. Może wskazać osobę zupełnie obcą jako spadkobiercę lub przekazać swój majątek na przykład na schronisko lub fundację. Jeżeli taki testament został sporządzony zgodnie z przepisami prawa, nie ma podstaw do kwestionowania woli spadkodawcy. Natomiast małżonek, rodzice i zstępni spadkodawcy, czyli dzieci, wnuki, prawnuki, jeżeli z woli spadkodawcy zostały pominięte przy dziedziczeniu, będą miały roszczenie o zachowek. Takie roszczenie będzie przysługiwać im jedynie, jeżeli w konkretnym układzie byliby powołani do spadku z mocy ustawy. Zachowek jest nie mniej popularną kwestią w prawie spadkowym co dziedziczenie, dlatego przytoczę również błędne przekonania na jego temat. Przejdźmy teraz do zapowiadanego zestawienia mitów spadkowych. Zacznijmy od dziedziczenia ustawowego. Pierwszy mit. W postanowieniu o stwierdzeniu nabycia spadku sąd dzieli majątek spadkowy. Nieodmiennie zdziwienie spadkobierców wywołuje fakt, że postanowienie o stwierdzeniu nabycia spadku często mieści się na jednej stronie A cztery i jest zaskakująco lakoniczne. Sąd nie wymienia w nim składników majątku, nie opisuje, kto ma przejąć jaką nieruchomość, chyba że w testamencie został zawarty tak zwany zapis windykacyjny. Jeżeli jeszcze tego nie wiedziałeś, uświadomię Ci, że postępowanie spadkowe jest dwuetapowe. Owocem pierwszego etapu tego postępowania jest postanowienie o stwierdzeniu nabycia spadku, w którym sąd wymienia jedynie spadkobierców, ich stopień pokrewieństwa ze spadkodawcą oraz ułamek, w jakim dziedziczą spadek. Aby przypisać konkretne składniki majątku do konkretnej osoby i ewentualnie uzyskać spłaty, należy założyć sprawę o dział spadku.
Można to zrobić dopiero po uprawomocnieniu się postanowienia o stwierdzeniu nabycia spadku bądź sporządzeniu aktu poświadczenia dziedziczenia u notariusza. Drugi mit. Formalności spadkowe można załatwiać zaraz po pogrzebie. I tak, i nie. Warto wiedzieć, że jeżeli chcesz szybko po śmierci członka rodziny uzyskać postanowienie o stwierdzeniu nabycia spadku albo akt poświadczenia dziedziczenia, możesz napotkać dodatkowe trudności. Zgodnie z odpowiednim przepisem kodeksu cywilnego, stwierdzenie nabycia spadku oraz poświadczenie dziedziczenia nie może nastąpić przed upływem sześciu miesięcy od otwarcia spadku, chyba że wszyscy znani spadkobiercy złożyli już oświadczenie o przyjęciu lub o odrzuceniu spadku. W praktyce takie oświadczenia można złożyć jednego dnia u notariusza, o ile wszystkie zainteresowane osoby będą chętne do współpracy w tym zakresie. Jeśli już jesteśmy przy formalnościach związanych ze stwierdzeniem nabycia spadku, warto wiedzieć, że stwierdzenie praw do spadku nie jest niezbędne do wytoczenia powództwa o zachowek. Kolejny mit, który często słyszę, brzmi: zmarł tata, więc mieszkanie teraz należy do mamy. Wydaje nam się to naturalne, że skoro rodzice mieszkali razem, to po śmierci jednego z nich udział w domu czy mieszkaniu przechodzi na drugiego małżonka. W myśl przepisów prawa tak to jednak nie działa. Ułamek w prawie własności mieszkania należący do jednego z małżonków, czyli zazwyczaj jedna druga, podlega dziedziczeniu. Oznacza to, że jeżeli spadkodawca nie pozostawił testamentu, będzie podlegał on dziedziczeniu ustawowemu. W praktyce współwłaścicielami mieszkania w niewielkiej części najczęściej stają się dzieci. Jeżeli dzieci są małoletnie, sytuacja się komplikuje, bo nie można sprzedać takiej nieruchomości od tak. Jeżeli rodzic postanowi zbyć mieszkanie czy dom, będzie musiał zwrócić się do sądu rodzinnego o wydanie zgody na dokonanie tej czynności w imieniu dzieci. Właśnie dlatego wielu małżonków decyduje się na sporządzenie testamentu, w którym całość majątku w razie śmierci przekazuje na rzecz drugiego małżonka. Następny mit. Można odrzucić spadek za życia spadkodawcy. Nie wiem, skąd wzięła się popularność takiego mitu. Często zgłaszają się do mnie matki, które chcą zabezpieczyć swoje dzieci przed dziedziczeniem długu po ojcu, który lata temu wypisał się z rodzicielstwa. Niestety nie można odrzucić spadku na zapas. Można ewentualnie zawrzeć umowę o zrzeczenie się dziedziczenia. Taką umowę zawiera przyszły spadkobierca ustawowy z przyszłym spadkodawcą. Musi mieć ona formę aktu notarialnego. Jednak jeśli przyszły spadkobierca jest małoletni, sama wizyta u notariusza nie wystarczy. Potrzebna będzie zgoda sądu rodzinnego na dokonanie takiej czynności. Nie martw się na zapas. W terminie sześciu miesięcy od śmierci można odrzucić spadek. Jeżeli przegapisz ten termin, spadkobierca odziedziczy spadek z dobrodziejstwem inwentarza. Oznacza to, że spadkobierca będzie odpowiadał za długi spadkowe jedynie do wartości stanu czynnego spadku. Nie ma możliwości, by Twoje dziecko odziedziczyło po swoim ojcu czy matce same długi. Zaraz przejdziemy do mitów związanych z testamentem i dziedziczeniem testamentowym. Ale najpierw chciałam Cię prosić o wsparcie dla mojego kanału.
Jeżeli moje filmy Ci się podobają i uważasz je za wartościowe, zostaw łapkę w górze i zasubskrybuj kanał. To pomoże mi trafić do nowych odbiorców. Pamiętaj także, jeżeli masz jakieś pytania, możesz je zadać w komentarzu. Odpowiadam na każdy komentarz, a najciekawsze lub powtarzające się pytania omawiam w osobnych filmach z cyklu pytania i odpowiedzi. Ok, testament i dziedziczenie testamentowe. Na początek coś, co często budzi wielkie zaskoczenie wśród osób, które zaczynają zgłębiać temat dziedziczenia testamentowego. W testamencie własnoręcznym nie można rozporządzać określonymi przedmiotami. Ten błąd pojawia się w testamentach pisanych własnoręcznie tak często, że zasługuje na specjalną uwagę. Wiele razy miałam przed sobą testament własnoręczny, w którym testator lub testatorka rozporządzali poszczególnymi przedmiotami swojego majątku na rzecz określonych osób. Tymczasem w testamencie nie można od razu dokonać działu spadku, wskazując, jaki składnik majątku ma być czyj. Można wskazać jedynie, kto ma dziedziczyć po spadkodawcy. Jeżeli chcesz konkretny składnik swojego majątku przekazać danej osobie, musisz to zrobić w formie zapisu windykacyjnego. Taki zapis może być zawarty jedynie w testamencie notarialnym. Z chwilą Twojej śmierci dany składnik majątku przejdzie na własność osoby wskazanej w testamencie. Testament własnoręczny sporządzony w ten sposób, że konkretne składniki majątku spadkodawca wbrew przepisom przekazał konkretnej osobie, w dalszym ciągu jest ważny, jednak bardzo komplikuje dalsze formalności dla spadkobierców. Każdy zapis w testamencie własnoręcznym jest tak zwanym zapisem zwykłym. Taki zapis nie przenosi jednak prawa własności rzeczy bezpośrednio na spadkobiercę. Na mocy takiego rozporządzenia testamentowego spadkodawca zobowiązuje spadkobiercę do spełnienia określonego świadczenia na rzecz oznaczonej osoby. Na przykład spadkodawca może nakazać swojemu synowi, który został powołany do spadku, żeby przekazał na przykład siostrzenicy spadkodawcy pierścionek po prababci. Taki zapis nie powoduje automatycznie, że ta siostrzenica staje się spadkobiercą, a jedynie zapisobiercą. Jeżeli syn zmarłego nie przekaże jej pierścionka, będzie mogła go pozwać o wykonanie zapisu testamentowego. Jest jeszcze inna zasada, która będzie powodować olbrzymi wzrost kosztów i stopień skomplikowania postępowania spadkowego. Zgodnie z nią, jeżeli spadkodawca przeznaczył oznaczonej osobie w testamencie poszczególne przedmioty majątkowe, które wyczerpują prawie cały spadek, osobę tę poczytuje się w razie wątpliwości nie za zapisobiercę, lecz za spadkobiercę powołanego do całego spadku. Jeżeli takie rozporządzenie testamentowe zostało dokonane na rzecz kilku osób, osoby tę poczytuje się za powołanie do całego spadku w częściach ułamkowych odpowiadających stosunkowi wartości przeznaczonych im przedmiotów. Innymi słowy, jeżeli w testamencie własnoręcznym spadkodawca Karol zapisał samochód o wartości stu tysięcy złotych swojej córce Kasi oraz mieszkanie o wartości trzystu tysięcy na rzecz swojego syna Tomka, w postanowieniu o stwierdzeniu nabycia spadku sąd stwierdzi, że Kasia dziedziczy po Karolu w części jedna czwarta, a Tomek w części trzy czwarte. Warto jednak wspomnieć, że tak sporządzony testament generuje ogromne koszty i problemy dla spadkobierców. Po pierwsze, na podstawie takiego testamentu nie będzie można załatwić formalności spadkowych u notariusza.
Natomiast przed sądem taka sprawa zamiast kosztować sto kilkadziesiąt złotych, może wymagać inwestycji nawet kilkunastu tysięcy złotych, bo każdy z tych przedmiotów będzie trzeba osobno wycenić i ustalić, jaki jest udział w całej wartości spadku. Taką wycenę dokonuje uprawniony sądowy rzeczoznawca majątkowy, którego spadkobiercy muszą opłacić. Kolejny mit. Sporządzenie testamentu jest tak proste, że nawet dziecko to potrafi. I tak, i nie. Z jednej strony testament nie musi być rozbudowanym i skomplikowanym dokumentem. Z drugiej strony każde Twoje niedopatrzenie może być brzemienne w skutkach. No i oczywiście zdajesz sobie sprawę z tego, że dziecko nie może sporządzić testamentu. Kodeks cywilny wspomina o tym, że spadkodawca może sporządzić testament w ten sposób, że go napisze w całości pismem ręcznym, podpisze i opatrzy datą. I to tyle. Mogłoby się wydawać, że to nic trudnego. W praktyce widziałam wiele testamentów własnoręcznych, które sąd ostatecznie uznał za nieważne. Nieważny jest na przykład testament sporządzony wspólnie przez męża i żonę. Nie będzie ważny także testament będący wydrukiem komputerowym, nawet jeżeli zostanie własnoręcznie podpisany. W testamencie łatwo zawrzeć błąd, który przekreśli jego ważność i tym samym skuteczność. To jest tak istotna czynność, że zachęcam, by dokonać jej u notariusza, zwłaszcza że taksa notarialna w tym przypadku jest, można powiedzieć, symboliczna. Nie zachęcam jednak do eksperymentowania z formą testamentu. Testament urzędowy, ustny, podróżny czy wojskowy jest sporządzany stosunkowo rzadko. Co za tym idzie, osoby, które uczestniczą przy sporządzaniu takiego testamentu, łatwo mogą popełnić błąd, bo nie dokonują tej czynności na co dzień. Mit siódmy. Testament, w którym zapisuję coś małżonkowi, staje się nieważny po rozwodzie. Taki testament nie przestaje być ważny. Możesz zmieniać ostatnią wolę wiele razy, jednak rozwód sam w sobie nie przekreśla treści Twojego testamentu. Dlatego jeśli zapisałeś coś swojemu byłemu już małżonkowi, powinieneś zmienić testament. Pamiętaj, że testament można zmieniać wielokrotnie. Co więcej, nie musisz nikogo informować o zmianie swojej ostatniej woli i możesz zapisać majątek swojego życia nawet obcej osobie. Ma to swoje plusy i minusy. Sytuacje, w której kilka miesięcy przed śmiercią starsza osoba zapisuje mieszkanie swojej opiekunce, wcale nie są scenariuszem rodem z filmu klasy B. Takie sytuacje się zdarzają. Jeżeli testator sporządzi taki testament świadomie i dobrowolnie, będzie on ważny, niezależnie od tego, jak bardzo absurdalne wydaje się takie rozporządzenie. Najczęściej jednak konieczne okazuje się powołanie biegłego w toku sprawy o stwierdzenie nabycia spadku. Psychiatra na podstawie zeznań świadków i zgromadzonej dokumentacji medycznej będzie miał za zadanie ocenić, czy dana osoba miała zdolność testowania w momencie sporządzania testamentu. Mit ósmy ma swoje źródło nie tyle w przepisach prawa, co w praktyce prawniczej i doświadczeniu życiowym. Brzmi on: lepiej nie spisywać testamentu, niech dzieci dogadają się same. To idealny przepis na rozłam rodziny i kilkuletnie postępowania sądowe. Postępowania o dział spadku są bardzo często bardziej burzliwe niż rozwody. Jeżeli wiesz, jak byś chciał rozporządzić swoim majątkiem, zrób to. Nie musisz tłumaczyć się swoim dzieciom.
Jeśli poznają Twoją ostatnią wolę po Twojej śmierci, będą mogły mieć pretensje tylko do Ciebie, a nie do siebie nawzajem. Biorąc pod uwagę Twoje nomen omen, położenie w tym czasie nie będzie miało dla Ciebie większego znaczenia. Zaraz przejdziemy do mitów dotyczących zachowku. Przedtem chciałam Ci wyjaśnić, że wszystkie filmy na moim kanale nagrywam po to, żeby uświadomić Cię jako przyszłego spadkodawcę lub przyszłego spadkobiercę, jak złożone i rozległe problemy występują na gruncie prawa spadkowego. Nie możesz jednak tych informacji traktować jako porady prawnej, która dotyczy dokładnie Twojej sytuacji. Nie powinieneś podejmować decyzji czy robić planów tylko na podstawie informacji z moich filmów, dlatego że na konkretną sytuację prawną spadkodawcy czy spadkobiercy składa się bardzo wiele elementów. Zobacz, to jest tak zwany komentarz do kodeksu cywilnego w części dotyczącej prawa spadkowego. Tutaj opisane są wzajemne zależności między zasadami i regułami, które opisuję Ci na moim kanale. I to są poglądy tylko jednego z profesorów prawa. A bywa i tak, że każdy profesor ma swój pogląd na daną sytuację. Co więcej, my prawnicy mamy takie powiedzenie, że zwykle problem klienta zaczyna się tam, gdzie się kończą komentarze. Czyli najprawdopodobniej odpowiedź na wątpliwości, które masz, nie znajduje się w tej książce. Właśnie dlatego na różnych szkoleniach profesorowie proszą nas, praktyków, o to, żeby wysłać im ciekawe przypadki, z którymi spotkaliśmy się w naszej praktyce, żeby mieli inspirację do pisania jeszcze grubszych książek. Ale jaki z tego wniosek? Że znajomość reguł i zasad nie jest wystarczająca? Na tym właśnie polega praca adwokatów i radców prawnych, że potrafią dopasować określone reguły do konkretnej sytuacji danej osoby. Dlatego jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości dotyczące prawa spadkowego lub czeka Cię założenie sprawy sądowej, najlepiej skontaktuj się z adwokatem lub radcą prawnym. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zrobisz to w mojej kancelarii. Mamy biura we Wrocławiu, Warszawie, Krakowie, Katowicach, Poznaniu, Bydgoszczy i Gdańsku. Wszędzie tam możesz umówić się na spotkanie z zawodowym prawnikiem, który posiada duże doświadczenie zawodowe w zakresie prawa spadkowego. Działamy jako zespół, więc wszystkie naprawdę wątpliwe przypadki konsultujemy ze sobą i wyciągamy wspólne wnioski. A jeżeli interesuje Cię szybka konsultacja, bez wychodzenia z biura czy z firmy, możesz korzystać ze zdalnych porad prawnych, czyli online lub przez telefon, których udzielają Ci sami prawnicy. Dane kontaktowe do mojej kancelarii znajdziesz w opisie filmu i teraz na ekranie. Serdecznie zapraszam wszystkich rozsądnych spadkodawców i skutecznych spadkobierców. A teraz wracajmy do naszych mitów. To właśnie mity dotyczące zachowku są najbardziej rozpowszechnione. Co więcej, nie są całkowicie oderwane od rzeczywistości prawnej. Najlepiej obrazuje to powiedzenie coś dzwoni, ale nie wiadomo w którym kościele. Jednak dla prawnika znaczenie ma każdy szczegół, dlatego trzeba rozprawić się z nieprecyzyjnymi, a przez to błędnymi przekonaniami. Na pierwszy ogień idzie mit. Zachowek przysługuje rodzeństwu.
Wiele osób jest zorientowanych co do tego, że istnieje taka instytucja jak zachowek. Niewiele osób wie jednak, że grono uprawnionych do zachowku jest bardzo wąskie. Aby mówić o tym micie, najpierw musimy wspomnieć o tym, czym jest zachowek. Zachowek to roszczenie pieniężne, które przysługuje najbliższym krewnym spadkodawcy w przypadku, gdy na skutek dziedziczenia nie otrzymali nic lub otrzymali za mało. Zachowek przysługuje niezależnie od woli spadkodawcy. Jego wysokość to zaledwie połowa tego, co by przysługiwało krewnym dziedziczącym na podstawie ustawy. A w przypadku, gdy uprawnionym jest osoba małoletnia lub niezdolna do pracy, to dwie trzecie tego, co otrzymałaby w drodze dziedziczenia ustawowego. Grono osób uprawnionych do zachowku jest wąskie i należy do niego małżonek, zstępni, czyli dzieci, wnuki i prawnuki oraz rodzice spadkodawcy. Jak zauważyłeś, nie ma tutaj rodzeństwa spadkodawcy. Bracia i siostry spadkodawcy, nawet gdyby dziedziczyli na podstawie ustawy, bo na przykład zmarły nie miał dzieci i małżonka, nie mają prawa żądać zachowku. Kolejny mit. Zachowku można żądać tylko przy dziedziczeniu testamentowym. To kolejne bardzo popularne i fałszywe przekonanie. To prawda, że zachowek kojarzy nam się z testamentem. Jego wprowadzenie do kodeksu wiązało się z zasadami słusznościowymi, które najlepiej obrazuje przykład. Spadkodawca zapisał w testamencie cały swój majątek kochance, a żona i dzieci zostały z niczym. W praktyce jednak zachowek może należeć się osobom uprawnionym również wówczas, gdy zmarły nie pozostawił testamentu. Taka sytuacja będzie miała miejsce, gdy spadkodawca za życia rozdysponował swoim majątkiem, a spadek okazał się pusty lub na tyle niewielki, że nie wystarczył na pokrycie roszczeń uprawnionych. I tu dotykamy kolejnego mitu. Darowanie majątku za życia chroni przed zachowkiem. Otóż nie chroni. Zgodnie z odpowiednim przepisem kodeksu cywilnego, jeżeli uprawniony nie może otrzymać należnego mu zachowku od spadkobiercy lub osoby, na rzecz której został uczyniony zapis windykacyjny, może on żądać od osoby, która otrzymała od spadkodawcy darowiznę doliczoną do spadku, sumy pieniężnej potrzebnej do uzupełnienia zachowku. W praktyce oznacza to, że gdy spadek okaże się pusty, uprawniony będzie mógł zwrócić się do zapisobiercy windykacyjnego lub do obdarowanego o zachowek. Przepisy kodeksu regulują, które darowizny są uwzględniane przy ustalaniu zachowku. Są to wszystkie darowizny na rzecz osób będących spadkobiercami albo uprawnionymi do zachowku, a także darowizny dla osób spoza tej grupy, o ile zostały dokonane nie wcześniej niż na dziesięć lat przed otwarciem spadku. Na marginesie wspomnę, że jeżeli spadkodawca chce ustrzec krewnych przed obowiązkiem zapłaty zachowku, powinien zastanowić się nad umową dożywocia. Doliczanie darowizn do zachowku to temat rzeka, dlatego odsyłam Cię do mojego wcześniejszego filmu, w którym omawiam go dość szczegółowo. Czas na kolejny mit, który łączy w sobie zarówno zagadnienia dotyczące zarówno testamentu, jak i zachowku. Pominięcie kogoś w testamencie jest wydziedziczeniem. Wydziedziczenie i niewymienienie kogoś w testamencie to nie to samo. Wydziedziczenie jest równoznaczne z pozbawieniem kogoś prawa do zachowku. Rozdysponowanie całym majątkiem z pominięciem określonego krewnego nie odnosi takiego skutku. Ta osoba będzie w dalszym ciągu miała prawo do zachowku. Co więcej, musisz wiedzieć, iż nie jest tak, że wydziedziczyć można kogoś wyłącznie dlatego, że się tak chce.
Nic bardziej mylnego. Wydziedziczyć można tylko i wyłącznie na podstawie przesłanek wprost opisanych w kodeksie. Zgodnie z brzmieniem artykułu tysiąc osiem Kodeksu Cywilnego spadkodawca może w testamencie pozbawić zstępnych, małżonka i rodziców zachowku, jeżeli uprawniony do zachowku wbrew woli spadkodawcy postępuje uporczywie w sposób sprzeczny z zasadami współżycia społecznego, dopuścił się względem spadkodawcy albo jednej z najbliższych mu osób umyślnego przestępstwa przeciwko życiu, zdrowiu lub wolności, albo rażącej obrazy czci. Uporczywie nie dopełnia względem spadkodawcy obowiązków rodzinnych. Podanie innych powodów spowoduje, że wydziedziczenie będzie nieskuteczne. Co ważne, wydziedziczeniem sąd nie zajmuje się w toku sprawy o stwierdzenie nabycia spadku. Żeby podważyć powody wydziedziczenia, musisz wytoczyć proces o zachowek. Kolejny mit. Wydziedziczyć można kogoś także po śmierci spadkodawcy. Wydziedziczyć można jedynie w testamencie, dlatego z oczywistych względów po śmierci jest to niemożliwe. Jednak w tym twierdzeniu jest ziarenko prawdy, bo można pozbawić kogoś prawa do spadku już po śmierci spadkodawcy. Instytucja ta nazywa się niegodnością dziedziczenia i może ją zastosować tylko sąd. Pozew w tej sprawie może wnieść osoba mająca w tym interes prawny, a także prokurator. Z żądaniem takim można wystąpić w przeciągu roku od dnia, w którym osoba uprawniona do wytoczenia powództwa dowiedziała się o przyczynie niegodności, nie później jednak niż przed upływem trzech lat od otwarcia spadku. Przesłanką do uznania za niegodnego dziedziczenia jest między innymi dopuszczenie się umyślnie ciężkiego przestępstwa przeciwko spadkodawcy, podstępne nakłonienie spadkodawcy do sporządzenia testamentu, zniszczenie, ukrycie lub podrobienie testamentu. Od niedawna w kodeksie wskazano również, że spadkobierca może zostać uznany za niegodnego dziedziczenia, jeżeli uporczywie uchylał się od wykonywania wobec spadkodawcy obowiązku alimentacyjnego lub od obowiązku pieczy nad spadkodawcą. To nowość, która w przyszłości może mieć duże znaczenie w praktyce. Po szczegóły odsyłam do mojego filmu o niegodności dziedziczenia. Czy to są wszystkie mity dotyczące dziedziczenia? Może Tobie udało się poznać jakąś obiegową opinię na ten temat, która okazała się nieprawdą. Jeśli tak, zostaw swój komentarz. Zasubskrybuj mój kanał, jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o prawie spadkowym. Do zobaczenia!